Nazywam się Przemek Prasnowski, jestem szefem Fundacji Barak Kultury, która zajmuje się kulturą.
Nazywam się Ela Pabich, skończyłam kulturoznawstwo, specjalność komunikację międzykulturową. Pracuję w Fundacji Barak Kultury od samego początku tak naprawdę skończenia studiów. Jestem menadżerem kultury, zajmuję się również produkcją teatralną.
Nazywam się Maciej Kijko, z Barakiem Kultury jestem związany formalnie od bodaj pięciu czy sześciu lat, ale od początku kibicowałem działaniom tej inicjatywy i uczestniczyłem w spotkaniach organizowanych pod szyldem Barak Kultury. W Baraku formalnie jestem członkiem zarządu. Sama nazwa naszego przedsięwzięcia, Barak Kultury, wzięła się z takiego trochę żartu, z pewnej przekory. Tam, gdzie zaczynaliśmy, czyli w, w siedzibie Teatru Strefa Ciszy, to byliśmy faktycznie w baraku. I wstępny pomysł to był, była próba popularyzacji wiedzy. Natomiast w trakcie rozwoju całego przedsięwzięcia, jeśli można tak powiedzieć, pomysłu, okazało się, że nasze ambicje idą gdzieś dalej. Chcielibyśmy robić wiedzę, więcej niż tylko popularyzować wiedzę. Wyszliśmy od wykładów polifonicznych. Ta polifonia, samo hasło polifonii gdzieś cały czas się przewija i ono oczywiście jest wieloznaczne. Nam chodzi o to, aby konfrontować ze sobą różne punkty widzenia, aby dotykać różnych tematów i na różne sposoby, poprzez zarówno wykłady, choć dzisiaj jest ich z pewnością mniej, poprzez spotkania, dyskusje, wystawy, spektakle. Chodzi tutaj o w miarę wiele sposobów oddziaływania, wiele sposobów przekazywania pewnych idei i konfrontowania się z nimi. Oprócz tych wykładów polifonicznych przez kilka lat organizowaliśmy Poznańskie Dni Kultury Prawosławnej i tutaj też po to, aby zaznaczyć taką mozaikowość naszej kultury, że nie tylko, nie tylko katolicyzm, nie tylko, nie tylko Zachód, ale kulturę polską tworzy także i chociażby kultura prawosławia. Dzisiaj organizujemy jako swoje jedno z głównych przedsięwzięć festiwal Inwazja Barbarzyńców. On też dotyka bardzo różnych kwestii, bardzo różnych kwestii, które, które do tego hasła można, można odnieść. Dotyka kwestii wykluczenia z różnych przestrzeni, czy z różnych tytułów, tytułów wieku, płci, orientacji seksualnej, rasy, religii także i tak dalej. Natomiast, natomiast też w Baraku Kultury mamy swój, można powiedzieć, teatr, czy przedsięwzięcie, które jest nazwane Teatr Baku, w którym już powstało kilka spektakli, zresztą prezentowanych także na festiwalu Malta. To sprzed kilku lat Schron, w tym roku był to Toast. Oprócz tego mamy jeszcze, mamy jeszcze spektakl Szrot i Ćma, który nawiązuje do biografii, do biografii poetki poznańskiej, można powiedzieć też trosz, po trosze, Kazimiery Iłłakowiczówny. Każdy z tych spektakli zresztą ma inną poetykę, w innych przestrzeniach się dzieje i jak gdyby też co innego chce, co innego chce, chce pokazać.
Bardzo drastyczne otwarcie, z, ponieważ kończyłem technikum przetwórstwa skóry, cokolwiek to znaczy. Ale kulturoznawstwo to tak naprawdę był mój drugi kierunek, bo wcześniej była polonistyka, więc jako obuwnik zdałem na tą polonistykę. Polonistyka to nie był mój świat i, i po jakimś czasie zdałem na kulturoznawstwo i, i tam, myślę, już się odnalazłem.
Studia kulturoznawcze były dla mnie w pewien sposób e, przypadkowe, bo pierwotnie chciałem iść na historię, ale mój historyk z liceum skutecznie mnie do tego zniechęcił samą swoją osobą. Natomiast z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że to był przypadek zdecydowanie dla mnie idealny. I na dobrą sprawę jest to dla mnie rzecz, której bym nie zamienił w, jak gdyby na nic innego.
Myślę, że kulturoznawstwo było takim, taką fajną, fajną platformą otwartego spojrzenia na świat i to mi do dzisiaj towarzyszy, czyli myślę, że też Barak Kultury jest fajną inicjatywą, która jest, która się nie zamyka na, na świat i ta interdyscyplinarność, która nam towarzyszy, to jest właśnie wpływ, myślę, kulturoznawstwa, które wtedy było takim kierunkiem bardzo otwierającym na różne dziedziny kultury.
Myślę, że wszechstronność studiów była bardzo, bardzo istotna, która też się przydaje na stanowiskach związanych z kulturą. Jak wiadomo, stanowiska kulturalne to nie są wielkie korporacje, które mają wyspecjalizowanych pracowników na każde stanowisko, tylko to jest raczej łączenie wielu funkcji i wielu umiejętności. I myślę, że przedsmak tego miałam też na studiach, dotykając bardzo różnych tematów, od praktyki do teorii. To wykształciło pewną taką łatwość w dostosowywaniu się do, do aktualnej mojej pracy. Studia mają moim zdaniem za zadanie wykształcić e, pewną umiejętność myślenia, postrzegania mm, własnych sądów, natomiast niekoniecznie uczyć rzeczy praktycznych. E, Kulturoznawstwo przede wszystkim pozwoliło mi poznać e, wiele teorii, natomiast e, praktykę organizowałam sobie już w trakcie studiów samodzielnie. E, Byłam na praktykach, na stażach w radiu, w gazecie. Bardzo dużo też dał mi wyjazd na Erasmusa, gdzie nauczyłam się też w praktyce nie tylko mówić w języku francuskim, ale też prowadziłam tam własny program radiowy.
Ja myślę, że, że trzeba wspomnieć Krystynę Kuklińską, która rzeczywiście była naszym guru wtedy. Mieliśmy z nią e, historię kultury europejskiej, no i takich ludzi się na pewno nie zapomina. I myślę, że, że Julek Tyszka, który, ponieważ ja y, wtedy działałem w Teatrze Strefa Ciszy, to gdzieś tutaj ta opieka Julka nad działalnością teatru, ale też nad tym, żebyśmy z tych studiów nie wylecieli, była bardzo cenna. Więc myślę, że, że tutaj jego, jego rady, czy, czy jego takie dyskusje z nim po prostu, bo nie stwarzał żadnej bariery i, i tak naprawdę byliśmy już wtedy fajnymi, fajnymi kumplami na tych studiach. To nam wiele pomogło i też nadało, nadało sensu temu, temu co robimy. I
Pani profesor Krystyna Zamiara, ponieważ bardzo podoba, podobało mi się jej abstrakcyjne podejście do rzeczywistości. Kiedy prowadziła wykład i było słychać na zewnątrz pracę młotów pneumatycznych, powiedziała, że ten hałas jest abstraktem i tak naprawdę w ogóle nam nie przeszkadza w wykładzie. Bardzo, bardzo podobało mi się jej podejście do, do opowiadania o teoriach. Myślę, że miała do tego naprawdę bardzo duży dar. Myślę, że <laughs> najśmieszniejsze wspomnienie mam z Zaporowskim. <laughs> Kiedy miałam referat, zadał mi jedno ze swoich słynnych pytań, na które nikt nie znał odpowiedzi poza nim samym i spojrzał się na mnie i powiedział: no pomyśl, ryba, a ja powiedziałam, że nie myślę i to <laughs> spowodowało To spowodowało, że wyrwał się ze swojego transu zwykłego patrzenia w kubek i spojrzał się w końcu na mnie.
Że wykład zresztą fantastyczny, prowadzony przez pana Gierszewskiego. Słuchałem tego z wypiekami na twarzy, zresztą jak wszyscy chyba na roku. Słuchaliśmy tego, nie mogąc uwierzyć w erudycję, natomiast nikt z nas chyba nie potrafił zrobić z tego notatek, nie byliśmy do tego przyzwyczajeni i ja akurat na pierwszym bodaj egzaminie swoim poległem. Natomiast poprawka była już ok i kolejne egzaminy <laughs> wyglądały lepiej. A charyzmatyczną postacią była Krystyna Kuklińska. Jakkolwiek mógłbym się nie zgadzać z różnymi, dziś, z dzisiejszej perspektywy, z różnymi jej poglądami, to ona faktycznie swoją pasją uruchamiała taką ciekawość, taką, taką można powiedzieć, pasję poszukiwań, że to, że to szalenie zarażało. Z drugiej strony, <clears throat> z drugiej strony dla mnie, znowu z różnych względów, istotną postacią był profesor Jerzy Kmita, wykłady z nim, późniejsze moje dalsze kontakty, to jest coś, co odcisnęło chyba najistotniejszy taki ślad na, na, na moim myśleniu. Magisterkę i doktorat robiłem u profesora Kmity. Nie uczestniczyłem w takim towarzyskim bardzo intensywnie życiu swojego roku. W zasadzie chyba wszystkich ludzi ze swojego roku pamiętam, bardzo ciepło wspominam.
Tak, no to te przyjaźnie przetrwały, to jest y, y, przede wszystkim Krzysiek Moraczewski i Adaś Wojda, to byli moi przyjaciele ze studiów, razem mieszkaliśmy, wynajmowaliśmy y, y, pokój, y, więc y, no, z nimi mam y, nadal, y, nadal kontakt. Oczywiście y, koledzy z teatru, Adam Ziejski, Piotr Walczuk, który po jakimś czasie z teatru odszedł, ale nadal też utrzymujemy z nim, czy utrzymuję z nim kontakt. Myślę, że jest wiele, wiele tych znajomości, które Daria Kołacka, która teraz tak bardzo, bardzo mile dla nas wróciła z, na Inwazję Barbarzyńców, festiwal, który z Barakiem Kultury od, od paru lat robimy. Także nawet jeżeli przez jakiś czas nie mam z tymi ludźmi kontaktu, to później okazuje się, że w jakiś sposób wracają, czy to przy okazji inicjatyw Baraku Kultury, czy jakichś wyjazdów towarzyskich, więc to gdzieś tam fajnie, fajnie funkcjonuje.
Uprasowałam nawet bluzkę. Mówię, nie, no nie mogę dzisiaj.
Jak film o kulturoznawstwie, to mówisz, to jednak wiesz.